Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji w Naczelnej Izbie Lekarskiej, na konferencji y, zwołanej w związku z konferencją ministra zdrowia. Na tej konferencji chcemy odpowiedzieć na zarzuty, które pojawiły się w wypowiedzi ministerstwa, jakoby samorząd lekarski nie prowadził postępowań dyscyplinarnych i nie radził sobie z sytuacją dotyczącą zarzutów, które ministerstwo stawia pod adresem lekarzy. Przede wszystkim chcemy przypomnieć, że samorząd lekarski działa w granicach obowiązującego prawa i tego prawa będziemy przestrzegać. Tytuł dzisiejszej konferencji to W trosce o przestrzeganie prawa. Z jednej strony o przestrzeganie prawa wśród lekarzy, dlatego wszczynamy postępowania dyscyplinarne w każdym czasie i wtedy, kiedy jest zawiadomienie i jeżeli doszło do deliktu zawodowego, kierujemy sprawy do sądu i kończą się one wyrokiem. Z drugiej strony w trosce o przestrzeganie prawa, o którym chcemy przypomnieć ministrowi Niedzielskiemu. W Polsce to niezależne sądy wydają wyroki, a nie pan minister Niedzielski swoimi y, pismami czy swoimi występami na, y, na prędce zwołanych y, konferencjach prasowych. Dziś chcemy pokazać fakty, jak działał samorząd lekarski, jednocześnie odnosząc się do wypowiedzi ministra zdrowia. Chcę powiedzieć, że do Naczelnej Izby Lekarskiej wpłynęło dziesięć zawiadomień. Pierwsze zawiadomienie z Ministerstwa Zdrowia wpłynęło w dniu trzynastego kwietnia, a więc trochę ponad dwa miesiące temu. Te zawiadomienia trafiły do Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, a potem były kierowane do okręgowych rzeczników odpowiedzialności zawodowej w izbach okręgowych. Ci rzecznicy, działający tak jak prokuratorzy w sądownictwie powszechnym, zaczęli prowadzić sprawy, które wiążą się z wezwaniem lekarza do złożenia wyjaśnień, z przesłuchaniem świadków, prowadzeniem całego postępowania. Zadajemy dziś pytanie, jeżeli pan minister dziś na konferencji prasowej mówi, że lekarze, których dotyczyły te zawiadomienia, popełnili według niego przestępstwa i kieruje zawiadomienia do prokuratury, to robił przez ostatnie dwa i pół miesiąca? Dlaczego zawiadomienie do Naczelnej Izby Lekarskiej nie wiązało się w ministerstwie z zawiadomieniem do organów ścigania? My od razu po wpływie tych zawiadomień do nas, jeżeli chodzi o odpowiedzialność dyscyplinarną, wszczynaliśmy postępowania i w okresie od dwudziestego kwietnia do dwudziestego dziewiątego czerwca Naczelny Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej skierował osiem zawiadomień w sprawie trzydziestu lekarzy i lekarzy dentystów. Przypominamy panu ministrowi, że każda sprawa, o której się dowiadujemy, wymaga wnikliwego wyjaśnienia. Mamy wśród spraw, o których nam doniesiono, na przykład sprawę lekarza, który był podejrzany o wystawianie recept bez kontaktu z pacjentem. Tymczasem, jak nie tylko zeznał, ale jak powiadomił potem organy ścigania, dostęp do systemów informatycznych został mu ukradziony. Idąc tokiem pana ministra Niedzielskiego i omijając prowadzenie postępowania, powinniśmy takiemu lekarzowi zabrać prawo wykonywania zawodu. Tym samym bez procesu i bez sądu narazić tego lekarza na straty. Czy tego rzeczywiście chce minister zdrowia? Jesteśmy dziś, i dlatego robimy tę konferencję, po prostu oburzeni tym, że pan minister w sposób arogancki, w sposób happeningowy próbuje ukryć brak swoich działań, brak wieloletnich działań, zrzucając odpowiedzialność na lekarzy i na samorząd lekarski. Tymczasem postępowania wszczęto w Warszawie, Lublinie, Łodzi, Poznaniu, Gdańsku, Koszalinie, Katowicach, Wrocławiu, Olsztynie i Toruniu. Te postępowania, o których dowiedzieliśmy się z ministerstwa przez ostatnie dwa i pół miesiąca. Wszystkie te postępowania są objęte nadzorem Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Co więcej, te dwa i pół miesiąca wystarczyły, aby w niektórych sprawach rzecznik skierował już sprawy do sądu i sąd będzie rozpatrywał, czy ukarać danego lekarza. A zwróćmy uwagę, że ten czas dwa i pół miesiąca to czas rzeczywiście bardzo krótki. Jeżeli pan minister y, chciałby, żebyśmy ominęli procedurę, żebyśmy skazywali lekarzy tylko na podstawie występów ministerstwa na konferencjach prasowych, to sprzeciwiamy się temu. Żyjemy w państwie prawa, który, kiedy każdy ma prawo do obrony i nawet silne podejrzenie popełnienia przewinienia zawodowego nie zwalnia samorządu z prowadzenia postępowania. O tym za chwilę powie pan doktor Grzegorz Wrona, który przez dwie kadencje pełnił rolę Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Chcielibyśmy państwu opowiedzieć o procedurze. My mamy świadomość, że opinia publiczna, media, pacjenci domagają się, żeby wyrok w danej sprawie zapadł po jednym dniu, po dwóch dniach od ujawnienia danej sprawy. Tymczasem, żeby proces był rzetelny, on wymaga kolejnych czynności i o tych czynnościach za chwilę powie pan doktor Grzegorz Wrona. Przypominamy również, że już od dwa tysiące dwudziestego roku w odpowiedzi na interpelację numer trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć Ministerstwo Zdrowia podjęło się wyłapywać patologiczne ilości e-recept i kierować zawiadomienia do samorządu lekarskiego. To było, proszę państwa, ponad trzy lata temu. Od tamtej pory pierwsze zawiadomienie do Naczelnej Izby Lekarskiej wpłynęło z ministerstwa trzynastego kwietnia. Trzy lata bezczynności, trzy lata, trzy lata, proszę państwa, działania w obrębie prawa, prawa, które samo ministerstwo uprawi-, ujawniło i które wdrożyło, prawa, którego ministerstwo nie poprawiało, a teraz próbuje zrzucić odpowiedzialność na Naczelną Izbę Lekarską, która wykonuje swoje obowiązki zgodnie z ustawą. Kluczowe fragmenty odpowiedzi ministerstwa państwo widzicie.
Tu jest zdecydowanie, system informatyczny pozwala Ministerstwu Zdrowia na wykrycie przypadków, kiedy lekarz wystawia niepokojąco dużą liczbę podobnych recept i przekazanie stosownych informacji izbom lekarskim. Jak wskazano, to samorząd lekarski jest właściwy do rozstrzygania spraw z zakresu odpowiedzialności zawodowej. To jest pismo, proszę Państwa, sprzed trzech lat. Przez te trzy lata nie otrzymywaliśmy takich zawiadomień. Teraz, czy to poprzez kampanię wyborczą, czy poprzez doniesienia medialne, minister zdrowia próbuje ukryć swoją bezczynność, zrzucając winę na lekarzy. Mówimy temu stanowcze nie. Dodatkowo uważamy dziś, że konferencja prasowa, której byliśmy świadkami, ma w naszej ocenie wydźwięk happeningowy, wydźwięk kampanii wyborczej, ale z pewnością nie jest to konferencja, która ma na celu troskę o systemową zmianę. O taką systemową zmianę my jako samorząd lekarski zabiegaliśmy zarówno pisząc do premiera Morawieckiego, jak i wielokrotnie zwracając się do Ministerstwa Zdrowia. O tym i o naszych propozycjach szerzej powie pan prezes Klaudiusz Komor. Natomiast kończąc moją wypowiedź, chcę powiedzieć tylko jedno. Nie ma zgody na naciski ministerstwa, na niezależnie prowadzone postępowania przez rzeczników odpowiedzialności zawodowej i sądy lekarskie. Nie ma zgody na ferowanie wyroków poprzez pisma i nie ma wreszcie zgody na happeningową działalność oskarżającą bez postępowania sądowego lekarzy, a nawet cały samorząd lekarski. Ministerstwo Zdrowia zamiast tego typu happeningami wyborczymi powinno zająć się stanowieniem prawa. Rozumiemy, że poprzednie działania Ministerstwa Zdrowia i porażki legislacyjne, one sprawiają, że ministerstwo może lękać się kolejnych wystąpień legislacyjnych, ale deklarujemy swoją pomoc, wsparcie i dialog w tym, żeby dobre zmiany dla pacjentów i dla systemu ochrony zdrowia one stały się faktem. Dziękuję i oddaję głos panu doktorowi Grzegorzowi Wronie, który o procedurze troszkę powie.
Szanowni Państwo, Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej niezwłocznie po wpływie informacji o możliwości popełnienia przewinienia zawodowego przez lekarza musi podjąć jedną z dwóch decyzji. Albo odmówić wszczęcia postępowania wyjaśniającego, albo to postępowanie wszcząć. W ośmiu sprawach, o których powiedział pan prezes, we wszystkich ośmiu sprawach, o których powiedział pan prezes, rzecznicy odpowiedzialności zawodowej niezwłocznie wydali postanowienie o wszczęciu postępowania. Innymi słowy, żadno z tych, żadne z tych postępowań nie zostało zamiecione pod dywan, co należy bardzo mocno podkreślić. Ustawa natomiast daje rzecznikowi czas trzech miesięcy na podjęcie takiej czynności. Znowu, jak Państwo popatrzycie na kalendarium, we wszystkich tych sprawach decyzje zapadły znacznie wcześniej niż y, mówi o tym ustawa o izbach lekarskich. Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej na przeprowadzenie postępowania do momentu podjęcia kluczowej decyzji ma sześć miesięcy.
Sześć miesięcy, czyli pół roku od chwili, kiedy wpłynie informacja o możliwości popełnienia przewinienia zawodowego. Niejednokrotnie spotykaliśmy się z sytuacją, że taki czas musi zostać przedłużony, choćby po to, aby zachować uprawnienia stron tego postępowania, bo tu musimy sobie jasno powiedzieć, że stronami tego postępowania są pokrzywdzony i lekarz, którego dotyczy postępowanie. Ja sobie nie bardzo wyobrażam sytuację, gdzie na zasadzie sądu kapturowego, bez przesłuchania lekarza, rzecznik odpowiedzialności zawodowej od razu startuje z wnioskiem o ukaranie. Ja, to jest właśnie ta kluczowa decyzja, o której powiedziałem. Czyli w ciągu sześciu miesięcy musi zgromadzić, rzecznik musi zgromadzić wszystkie dowody, które będą świadczyć tak przeciwko, jak i za prawidłowością postępowania lekarza, po to, aby te dowody wraz z ewentualnym wnioskiem o ukaranie położyć na stole sądu lekarskiego. To nie jest za długi czas, choćby mając na względzie fakt, iż świadek, którego rzecznik postanowił wezwać do siebie, może być wezwany z czternastodniowym wyprzedzeniem. Innymi słowy, całe to postępowanie, które rzecznik wszczyna od samego początku, jest objęte takim planem postępowania i pewnymi kolejnościami. Oczywiście kluczem staje się ten moment, kiedy rzecznik przedstawia lekarzowi zarzuty, no, czyli coś, co świadczy o, o tym, że lekarz popełnił przewinienie zawodowe. A doskonale Państwo wiecie, że sprawa, o której rozmawiamy, wcale taka prosta nie jest. To nie samorząd zawodowy był inicjatorem zmian tak w ustawie o zawodach lekarza i lekarza dentysty, umożliwiającej ordynowanie lekarzom bez osobistego badania, i w innych ustawach, nie będę tutaj rozszerzał tego, tego zagadnienia. I w związku z tym rzeczywiście każdą z tych, każdą z tych ośmiu spraw musi zostać wpisana w te przepisy, które, które zostały przyjęte przez polski parlament i które zostały ustanowione. Dopiero po złożeniu wniosku o ukaranie tym wnioskiem będzie się zajmował sąd lekarski. Sąd lekarski, proszę Państwa, nie ma jasno określonych terminów, kiedy musi to rozpoznać. Tak naprawdę tymi terminami są termin, jest termin pięcioletni, kiedy to następuje, kiedy to następuje przedawnienie odpowiedzialności i poza ten termin rzeczywiście sądy lekarskie występować nie mogą. Ja tylko odniosę się do tego, o czym powiedział pan prezes. Moi drodzy Państwo, w kwietniu otrzymaliśmy pierwsze informacje. W niektórych z tych spraw sprawy już są w sądach. Pokażcie mi Państwo taką prokuraturę w Polsce albo takie sądy, które w takim terminie, mówię o sądach powszechnych, nikomu niczego nie wrzucam, tylko bronię tej niezawisłości tych organów, które do każdej sprawy podchodzą niesłychanie poważnie, dlatego, bo za każdą sprawą stoi człowiek.
Tu, u nas, u lekarzy stoi nie tylko człowiek. Stoi również potrzebujący określonego świadczenia pacjent. Nie możemy z góry zakładać, że to, o czym tutaj rozmawiamy, dotyczy wyłącznie chęci lekarza i niechęci pacjenta. Wręcz przeciwnie. Jeżeli takie wnioski do lekarzy wpłynęły, to znaczy, że była potrzeba ze strony pacjenta. Chcemy zapytać, panie prezesie, czy rzeczywiście były takie potrzeby, a jeśli tak, to dlaczego tych potrzeb nie realizuje system ochrony zdrowia? Dlaczego ci pacjenci muszą stać w kolejkach? Innymi słowy, ta kwestia ma naprawdę cały szereg problemów, o których pewnie każdy z rzeczników prowadzących to postępowanie będzie mówił, będzie pisał, będzie wyjaśniał i będzie uzasadniał. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zarzucanie samorządowi lekarskiemu, że nic nie zrobił w sprawie receptomatów, bo tak naprawdę o tym tutaj mówimy, no jest co najmniej dziwnym zarzutem, bo to my jako pierwsi zgłosiliśmy ten problem. My wielokrotnie staraliśmy się wymóc na Ministerstwie Zdrowia jakieś zmiany prawne, które by ograniczyły ten proceder. Zgadzamy się z tym, że po pandemii teleporada stała się jednym z elementów leczenia. Natomiast niestety znalazły się firmy, które działają w ten sposób, żeby to nadużywać. Naszym zdaniem rozwiązanie wprowadzające ograniczenie ilości wystawianych recept przez lekarza nie rozwiązuje problemu. Należy to rozwiązać w taki sposób, aby prowadzenie takiego biznesu, nie mającego nic wspólnego z leczeniem tak naprawdę, stało się po prostu nieopłacalne. Bardzo krótko. Wystarczy pilnować, wprowadzić taki przepis i pilnować tego, żeby wszystkie podmioty działające w ochronie zdrowia posiadały również gabinet stacjonarny. Część z receptomatów działa w ogóle w przestrzeni wirtualnej, nie ma nawet swojej siedziby, gdzie by pacjent chcący się leczyć mógł zgłosić. A więc nie dla firm, które nie mają stacjonarnego gabinetu. I druga, bardzo proste, drugie bardzo proste rozwiązanie, stosowane już przez Ministerstwo Zdrowia. Wystarczyłoby ograniczyć w przypadku działania podmiotu leczniczego ilość porad w formie tele, na przykład do trzydziestu procent. To znaczy, że każdy podmiot działający mógłby udzielać teleporad, ale on nie mógłby stanowić więcej niż na przykład trzydzieści, może czterdzieści, to jest do dyskusji, procent wszystkich udzielanych porad. I w tym momencie absolutnie prowadzenie jakichkolwiek receptomatów stałoby się nieopłacalne i one by zniknęły z rynku. Proszę Państwa, to co proponuje w tej chwili minister, ja dzisiaj wysłuchałem jego wypowiedzi z dużą uwagą, to jest ograniczenie w ciągu dziesięciu godzin pracy lekarza do wystawienia około trzystu recept. osiemdziesiąt pacjentów, trzysta recept. No proszę Państwa, pierwsze pytanie, czy to jest w ogóle ograniczenie czasy pra-, czasu pracy lekarza? No a co z dyżurami, na przykład dwudziestoczterogodzinny dyżur na nocnej i świątecznej pomocy, na przykład w Krynicy Morskiej albo w Zakopanem, gdzie przewija się w ciągu takiej doby nawet dwustu pacjentów.
Ale nawet jeżeli wziąć by pod uwagę, że lekarz w ciągu dziesięciu godzin może wystawić tylko trzysta recept, to policzmy sobie to, gdyby on chciał dalej pracować w receptomacie, wystawiać te recepty przez całą dobę, przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to i tak daje ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy recept rocznie, zgodnie z przepisem, który nam dzisiaj pan minister przedstawił. Być może nie znamy szczegółów, być może to będzie, miałoby to wyglądać zupełnie inaczej, ale to, czego dowiedzieliśmy się dzisiaj, tylko do tego się ograniczało. Dlatego apelujemy i bardzo deklarujemy swoją chęć udziału w tym, żeby systemowo ten problem rozwiązać i wprowadzić takie ograniczenia, o których tutaj przed chwilą powiedziałem. Dziękuję.
Jesteśmy gotowi na współpracę, jesteśmy gotowi do uczestnictwa w zmianach systemowych, ale protestujemy przeciwko obarczaniu lekarzy odpowiedzialnością za nieudolność w zarządzaniu systemem ochrony zdrowia i braki w legislacji. Bardzo dziękujemy.